to to, oj to to, oj to to. Mam, mam Mandzio pytanie, wspomógłbyś mojego twórcę, wspomagam już. Słyszałeś o takim kanale zebo kropka p l? Patrz, powspomagamy właśnie, obejrzymy, łapę w górę mu zostawimy. Akurat mały kanał zebo kropka p l. Idealnie. Wspomagamy.
Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Zgaduję, że ten odcinek będzie troszeczkę później, ze względu na to, że prąd wywala mi jak na wiosce.
Oj, tak, tak.
<laughs> Ale spokojnie,
A wyrobiłeś się, siedemnasta piętnaście i filmik opublikowany. Tak samo byłeś nieżyłym youtuberem, ego rośnie mordzia. Ale spoko, ja wiem. A, i te.
jeżeli sądzicie,
No ja, ja ci muszę żarciki tłumaczyć, chyba muszę. Może powinienem przed każdym moim żartem, może powinienem przed każdym żartem albo satyrą powiedzieć, wiecie, tak zrobić specjalny znak palcem, na przykład o tak, zium, zium, zium. I wtedy wiadomo, że to, co Mandzio mówi, to jest żart.
że mój prąd jest niestabilny, to dzisiaj obejrzymy sobie kanał
Niestabilny jak emocje youtuberów, Zebo.
Abstra. <laughs> Jezu, ja, ja, ja się śmieję, ale to jest poniekąd smutne, ale lepiej się śmiać niż płakać, tak? Lub na przykład lepiej wyzywać niż się żalić, że ktoś nie zostawia lajka pod twoimi filmami, na przykład yy, ty,
Mnie no Mandzio prowokuje, ale pod... Kurwa i prowokację złapałem.
bo zgaduję, że... No, no sprawdź, czy masz lajka, pewnie jest szary przycisk, tak?
Chuj tam z wami, czat.
No i jesteś ciulem, no i tyle, koniec,
Kocham was. Ale to jest tak, że ja się daję... To jest tak, że przychodzą tutaj ludzie i piszą najgłupsze komentarze na świecie i ja to ignoruję. A czasem jak odpowiem, czasem jak odpowiem, to jest zawsze, że kurwa prowokacja. Za każdym razem, za każdym razem. Ale jak go zignoruję, to on tak na poważnie pisze. I kurwa, tak to z wami jest, to nie? Kiedyś na Twitchu była kappa. Ktoś prowokował, dawało się kappę i siema. A teraz już kappy nikt nie... Już kappy nikt nie dotyka dzisiaj. I kurwa, skąd mamy wiedzieć, czy ktoś prowokuje, czy nie?
kropka. O subskrypcji też pamiętajcie, na razie jest chyba czterdzieści trzy tysiące jakoś tak nowych subskrybentów w tym miesiącu, więc cztery tysiące trzysta złotych na
czterdzieści trzy tysiące nowych subów, Zebo? Ale w sensie, że w marcu? No to spoko wynik, ale myślałem, że będziesz miał więcej.
jakiś cel charytatywny, który razem podejmiemy decyzję pod koniec miesiąca, gdzie to idzie. Bo jak widzu już pewnie wiesz, każda nowa subskrypcja to dziesięć groszy, ale wiecie jak to działa. Lajki raczej też wiecie jak działają, no aczkolwiek zgaduję, że są jakieś cymbały, które bez lajka oglądają.
Widzisz i te, tak jest.
<laughs> Jezus, dobra, oglądamy.
I ma...
Słuchajcie, ja już wam opowiem historię taką pewną.
Przejść do meritum. Ale dobra, minuta minęła.
Ja się czuję tak troszeczkę jak taka wiedźma. Wiem, że to są tylko zbiegi okoliczności i tyle, koniec, kropka, ale słuchajcie tego.
Aha. Aha.
Nagrywam coś tam o Naruciaku, nie pamiętam co, chyba o jakichś jego tweetach czy coś. No i
Nie pamiętam co, ale mówi dokładnie co. Ty kłamczuszku jeden. No powiedz, powiedz co, powiedz, że pamiętasz. Nie udawaj, że o, pan nagrywam o tam o jakimś ciumka i loczki, nie wiem jak on się nazywa, tam stawił, nie wiem, jakiś post na TikToku czy coś. <laughs> Taki pretending.
On nagle po tej pseudodramie yy, robi sobie przerwę i przestaje nagrywać to, co nagrywał i coś tam zmienia content o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Więc dużo na jego kanale się zmienia po tym, jak ja o nim nagrałem. I to raczej był zbieg
I wy mi mówicie o jego top. Posłuchajcie tego gościa. Krunder, dziękuję za Prima, pozdrawiam.
okoliczności, prawda? Tak samo nagrałem o tym, że Lex i Dubiel są razem, a potem, że się rozstali, pomimo tego, że oficjalnych info nie było. No i
Hejka Mandziu, jakie dziś plany na streamka?
Plan na streamka jest następujący. Oglądamy film Zeba. Po filmie Zeba idziemy speedrunować, a później może jeszcze strzelimy szaszki. Dzisiaj ma być trening szachów. Jutro przez jutro jest cały dzień streama z szachów. Jutro jest cały dzień streama z szachów. Będziemy jeszcze dodatkowo trenować. Prawdopodobnie, kurna, przewalę, chyba że się okaże, że wstąpi we mnie duch Magnusa i dzięki temu, że będzie, że będzie to tak, że ja nie będę rozumiał, ale moja ręka będzie sama się ruszać. Sama się ruszać i będzie sama grać. No to dwa K jutro będzie cały dzień.
faktycznie tak
Dobra, spoko. Palić to. Nie liczy się cyferka widzów, tylko atmosferka na czacie. A jakby była główna atmosferka na czacie i brak widzów, to dopiero wtedy depresja. Na razie jest cztery tysiące osób, ale jest spoko atmosferka na czacie, czyli jest depresja liczbowa, ale nie ma depresji humorowej, bo jest spoczko atmosfera.
tak się stało. No a ostatnio nagrałem o tych żartach, że chłopiec cały czas w saunie,
Czy widziałem rekord V G Z? O Jezu, słyszałem o tym, a w ogóle oni teraz jeszcze... A słyszeliście o rekordzie Lewego? Lewy zrobił szesnaście minut? Ja kurwa, chuj, kim im w oko.
co nie śmieszyło ludzi, którzy na przykład nie byli w saunie, nie rozumieli tego, a kiedyś abstra każdy mógł zrozumieć i każdy mógł się pośmiać. No i uwaga,
Nie no, Zebo, wydaje mi się, że większość ludzi wie, jak działa sauna. W sensie, nawet jeżeli ktoś nie był w saunie, to dało się domyśleć, że to chodzi o to, że chodziło o saunę, Zebo. To akurat, ja myślę, Zebo, że to akurat ty, Zebo, nie skumałeś. Myślę, że ty jesteś tą jedną z miliona, Zebo, osób, które akurat nie skumały tamtego dowcipu. Jak tam twoja mięta, Zebo? No, jak tam twoja mięta?
Masny odchodzi, czyli jeden z trzech tych głównych jakby założycieli Abstra, no sobie odchodzi i robi swoje. I dużo ludzi już to zauważyło, ja też to zauważyłem i powiem wam taką szczerą opinię jako widz, że ja tutaj widzę jedną rzecz, że się tutaj
<laughs> Jaką rzecz widzi Zebo, czat? Jaką rzecz widzi Zebo? Zobaczmy, czat. Możecie obstawiać. Każdy już gotowy jest z obstawieniem w głowie. Let's go.
wszyscy wypalili, tak mi się
Moją mamę współczuję.
Daje, to po pierwsze. A ten Masny, który odszedł, zauważył jakby pasję w czymś nowym, czyli jakby w mądrzejszym trochę kontencie i już mu raczej nie pasowało ogólnie do, do, do niego
To znaczy, Masny to już wcześniej od nich spierdzielał, zaczął robić to już, to już jutro, a później to już jutro przestał robić, bo mu się znudziło już, bo mu spadły wyświetlenia, po czym oddał to już jutro jakiemuś kolesiowi. W ogóle imagine, tworzysz sobie czat kanał, tworzysz sobie kanał, ponieważ się nie spełniasz na swoim głównym kanale. Zatem tworzysz sobie kanał to już jutro, ale po roku przestaje ci się chcieć robić kanał to już jutro, zatem wynajmujesz jakiegoś przydupasa, żeby prowadził za ciebie to już jutro, po czym wracasz ponownie na ten kanał. <laughs>
to, żeby pajacować, na przykład udawać, że się jest w saunie cały czas. Poza tym na filmie, który za chwilę wam streszczę i pokażę wam
Tam nigdy nie było wyświetleń. Nie no, na samym początku było, nie było tak źle. No dobra, dam temu V G Z dwa K V I P a, no dam, no boli, ale dam.
najważniejsze rzeczy, gdzie mówi, że Masny odchodzi z Abstra, to widać, że on się giga cieszy. W sensie Masny się cieszy, że odchodzi i też nie dostajemy dokładnego info, dlaczego w sumie odchodzi i jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, pamiętajcie.
Kto by się nie cieszył? Kto by się nie cieszył?
Bo chciałem wam pokazać. O, do tego wideo chciałem to założyć.
Wow, wow.
To znaczy, ale wiecie co, jak na nich popatrzymy, na nich trójkę, to jest tak. Czarek, no z jakiego? Krunder, a nie, dziękowałem, gówno, gówno. Hejtujesz go o to, że się wypalił? Zobacz swój kanał najpierw. O, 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 tęczowy maper. Mm, mm, mm. <laughs> Zobaczcie, Czarek, jak zawsze. Gimbaza, Summoner's Rift, Klet na topie, Chillera Utopia. Co nie? Masny radzi sobie w życiu. Jest okej, spoko, co nie? Tam abstra nie występuje, nie, nie zagląda nawet w finanse, jak tam idzie, po prostu chłop żyje sobie własnym życiem, co nie? Każda tego, Stachurski w każdą niedzielę, Wixapol jest spoczko. Robert, no Gunwo jest <laughs> u Roberta, no u Roberta jest Gunwo, dźwiga na tych swoich plecach, które, wyro- <laughs> które sobie wyrobił, dźwiga ciężar kanału Abstra, dopiero co z sauny wyszedł, fryzura również nie taka.
Trochę mało
Ich troje, oj tak, tak, to jest właśnie, to jest właśnie, <laughs> to jest Wiśnie, <laughs> czekajcie, to jest, to kto jest Wiśniewskim tutaj w ich troje, bo on, <laughs> Czarek jest na pewno żoną, która po prostu odeszła i ma się dobrze i trzyma się, jest spoko, co nie, ona sobie tam robi. Kto jest tutaj, <laughs> kto jest Michałem Wiśniewskim, to jest pytanie, czy to jest Masny, który odchodzi i ma się dalej dobrze, czy to jest Robert, który w tym zostaje? Chyba, chyba tutaj jest, chyba Wiśniewski siedzi po prawej.
jest.
Wystarczy wam w sumie ten obrazek tutaj zostawić.
A że już mi kradnie żart, Zebo.
Taki to jest właśnie z tym youtuberem komentary, co nie niby ma własne teksty, a wszystko z Twitch T V slash Mandzio bierze.
I to podsumowywuje całą ich jakby relację, coś takiego. Tutaj na środku mamy Masnego, który jest chyba zmuszony po prostu to nagrać i koniec, kropka. On już dawno temu się pogodził z tym, że nie będzie go tam i widać taki nieszczery uśmiech na pewno. Po lewej widać, że gościu jest totalnie
To jest trochę takie Pepe Pain z uśmiecha, to prawda.
obojętny, jakby sam nie wie, co tam robi, a po prawej, nie wiem, smutno mi się patrzy na tego, jaką ma, nie mam pojęcia, ale tego po prawej, na, na niego mi się mega smutno patrzy. Widać, że jakiś jest zagubiony, czy coś takiego. Taki widać, że próbuje być śmieszny na siłę. Tak, tak mi się wydaje. I obejrzymy sobie jeszcze parodię ekipy ich, tak, przynajmniej te najlepsze momenty wam pokażę, bo tam na pewno też jest co komentować,
Oho. Ale to siedem minut będziemy oglądać?
a to nie chce mi się osobnego odcinka o tym robić.
<laughs>
Za, jakby jednym z elementów, o których możecie nie wiedzieć, które się zmieniły przez ten czas, jestem ja i to, co się trochę działo w mojej głowie i w pewnym
Czemu Robert na słowo wypaliłem się, tak się obrócił, tak agresywnie, takie... O!
nie czuję już tego, nie, nie pisze mi się tak łatwo tych żartów, po prostu
Przestali do siebie i do tego kanału w sumie po prostu pasować, bo jak zobaczymy na kanał mas Masnego, <laughs> a już to dziwnie mówi, to widać, że chłop jest w golfiku, nagrywa jakiś taki w miarę mądry content edu edukacyjny czy coś, widać, że jest tutaj kulturalny i trzeba go brać na poważnie, a gdyby się go zobaczyło na, w Abstra, gdzie udaje, że chłop jest w saunie
Masny kanał. No ale w sumie oni już wcześniej to robili. Masny wcześniej nie miał z tym problemu. Masny był zawsze tym chłopem ze Abstra, który jechał na te wszystkie konferencje marketingowe, występował w golfiku, nie wiem, Steve Jobs i właśnie ja pamiętam, że ja byłem na jednej konferencji marketingowej, jedynej w moim życiu i właśnie Masny tam występował. I chłop naprawdę bardzo dobrze prowadzi pre- prezentację. Naprawdę potrafi oczarować tych wszystkich ludzi z agencji i myślę, że to był, e, to był właśnie powód, dlaczego też im bardzo się dobrze wiodło kasowo, że Masny to jest człowiek, jak każdy gadał z mikrofonem i tak dalej, to Masny miał prezentację tak przygotowaną, że powiedział, odłożył mikrofon i powiedział, że ja do was będę mówić normalnie, krzyczeć nie muszę, bo mamy na tyle ciekawe rzeczy, że każdy będzie słuchał. I kurde, zadziałało. Każdy rzeczywiście wtedy słuchał i mieli spoko prezentację.
przez cały czas i jest to giga cringe'owe i takie niezręczne, to To po prostu to nie pasuje do niego, tak? Nie, nie, nie brałoby się go na poważnie po prostu w tych jego filmach na jego osobnym kanale.
Zagramy w Undertale'a, oj tak, tak. Kiedyś. Ja będę miał więcej wolnego czasu, wtedy zagramy.
ja uważam, że to jest bardzo fajny impuls i myślę, że zmiana zawsze wydaje się czymś trudnym, bo ludzie nie są przyzwyczajeni do zmiany, my ich nie lubimy, my się ich boimy, bo nie wiemy, co nastąpi dalej, ale ja myślę, że to będzie lepsze, będzie to super impuls dla, dla was, żeby coś zmienić.
No zagramy już, spokojnie.
Będzie to impuls dla mnie, żeby pójść jakąś nową drogą, o którą teraz cały, cały czas o niej myślę. I tak jak dużo czytałem o zmianie, bo zawsze jak czegoś się boję, to dużo o tym czytam, to zmiana zawsze wydaje się trudna i zawsze się jej boisz, Ale zwykle wynika z niej coś dobrego.
Czy ja wiem, jak w Niemczech w tysiąc dziewięćset trzydziestym
Dziękuję, Jula.
Dziękuję pięknie za pół roku mniej niż trzy.
A dziękuję ślicznie, Jula. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję za pół roku.
trzecim roku, trzydziestego stycznia, y, zmienili kanclerza Niemiec, to raczej to nie była zmiana,
Kancelarza. Kancelarza.
która wynika. <laughs> Ja w sumie z perspektywy widza, wiecie, co bym teraz chciał widzieć, bo no nie oszukujmy się, bez jednego z trzech Abstra to już nie będzie Abstra. Dlatego by było fajnie, gdyby ten po prawej, ten po lewej sobie yy,
Czy, czy powiesz teraz, Zebo, że byłoby fajnie, jakby założyli swój własny oddzielny kanał, nową markę, zaczęli, zaczęliby tworzyć nową markę niezależną od Masnego i złapali swoich widzów w tej nowej treści? Zebo, ja to już mówiłem na streamie, jak to oglądałem.
Kaczucha. pięć złotych.
Chłopie, nawet nie próbuj, nawet nie próbuj.
Mandziu, błagam, przeczytaj dzisiaj tego Wattpada Mandzio X Nex. Ty jeszcze nie wiesz, jaki to jest złoty content.
Ja dziękuję.
Widziałem, jak gity czytały Nex X Evron i kisłem przez pół godziny, tylko weź Nex do tego.
przemyśleli to, zrobili może jakąś
Idź na trzeciego abstra, żeby...
Idź na trzeciego abstra, żeby znowu byłą trójka.
Będę tak samo beznadziejny.
przerwę, jakąś burzę mózgów i nie kontynuowali z Abstra, tylko na przykład zrobili swój własny kanał,
Tęczowy maper, to go odznasz i to mu powiedz prosto w twarz, a nie mi to mówisz.
gdzie robią coś podobnego lub coś, co po prostu
No ale że chłop kradnie kolejny mój argument, weź ty po prostu zacznij moje szoty wrzucać Zebo zamiast swoich, wiesz, możesz wrzucać, jeździsz tutaj tego i nagle chcesz dać jakiś argument, wrzucasz mojego shota, gdzie mówię te rzeczy, a nie, po prostu, a.
oni chcą, nie? Jakby, bo w momencie, gdy na Abstra wchodzą takie dziwne filmiki, to psuje mój sentyment do Abstra, jak sobie, nie wiem, kiedyś puszczałem na przykład babci, że haha,
Krunder, sam się oplułeś, ja dwa razy ci już dziękowałem. Zebo, tylko mu nie tłumacz, że to był żarcik.
patrz, typowa babcia.
Jason. pięć złotych.
Wy...
A ja nie wiem, czy dokończymy.
Kiedy dokończymy Fish Simulator?
Wypłaczmy się wszyscy, ja też se popłaczę, opowiem wam, co czuję i tak dalej. Jak to będzie
Robert, to może być bardzo dobry pomysł. Powiedz komuś, co czujesz. Wypłacz się komuś. Powiedz komuś, co czujesz, co ci siedzi na sercu. <laughs>
opublikowane, to też przyjdzie jakaś nowa fala emocji. Myślę, taki gigantyczny tsunami po prostu emocji, które jakby nami targa
Tsunami emocji. Bardzo dobrze. Z Witem możesz popłynąć na tym samym tsunami.
od kilku miesięcy, bo wpakowaliśmy się w parę afer, w niektóre byliśmy wpakowani, niektóre sobie sami sporządziliśmy, ale jakby kurde, no to jest jakby kulminacja, no po, myślimy, że to będzie jakiś moment
Jak myślicie, czat? Jak Czarek gra sobie w tę wirtualną właśnie w swoim mózgu grę w Lola, to na tym, tym kledem na topie, to mu jungler gankuje, czy jungler szmatą jest i tylko siedzi na bocie albo w dżungli?
taki przełomowy, ale dla was to na pewno będzie moment smutny.
Dla mnie poniekąd jest szczęśliwy i nie dlatego, że się, bo jakby okej, jest ten sentyment, że kiedyś było Abstra, fajnie się ich oglądało, ale ostatnio właśnie to nie jest te, ten Abstra, który był i może dzięki temu, że już oficjalnie jakby są we dwoje, to może zaczną coś fajnego robić jakby.
Mmm, jep, coś fajnego zaczną razem robić.
A czy dla widzów to będzie smutny moment? Na pewno nie będzie to jakiś giga szczęśliwy moment, ale trzeba być pozytywnie nastawionym, że tak to powiem, tak?
No i co?
Dzięki za uwagę i za te osiem lat.
<laughs> Kurczarek jest ucieszony, tak już się kończy ten film. Akurat mi mecz <laughs> znajduje.
<laughs> Alucard, Jezu, jaki długi filmik. Abstra już nic nie uratuje. Nowi twórcy zyskują nowych widzów, utrzymując starych. Ci, którzy nagrywają od lat, zmieniają formułę do tej zachęcającej lub do, do tej, która jest ciekawa. Utrzymuje widzów lub przychodzą na Twitch. Shoty, nowe formuły. Ci, którzy nie dbają, robią dokładnie to samo od nastu lat i umierają i sami, i ciekawość widzów zanika. A to fakty, Alucard. A plus jeden.
No właśnie. Ale słodka.
Mm.
Słodko.
Ja, czat, na przykład w przeciwieństwie tutaj do chłopaków z Abstra, którzy chcą się zmienić, chcą robić nowe rzeczy i poznawać horyzonty, ja na dzisiejszym streamie nie zamierzam niczego zmieniać. Zamierzam zrobić sleeper speedruny i będziemy sobie słuchać muzyczki, będzie sleeper speedruny i mi się absolutnie nie uda y, pobić rekordu. Taki jest plan. Bogu.
<laughs> Dziękujemy, że z wami...
Dzięki, że z nami, że z wami jesteśmy.
Nieważne. Dziękuję, że z nami byliście,
Among Us znak większości szachy. No zasady do Amonga ci się z Zebo udało w trudzie nauczyć. Do szachów to byś chyba nie ogarnął.
jesteście i miejmy nadzieję będziecie. Pozdro, trzymajcie się.
No ta końcówka i zaczął tak widać, że no y, przytulił się, widzi, że to już jest koniec, zdaje sobie z tego sprawę, no i, no i smutno mu tak, no mnie. No, no smutne, smutne, dlatego poglądajmy, jak się wygłupiają. Wygłupiają y, y, jako parodia, że lepsza wersja ekipy niby, tam...
Oj to to, oj to to.
<laughs> Tam jest z czego się pośmiać, więc pośmiejmy się na koniec, żeby to było y, jakiś pozytywny ending, że tak to powiem.
Co, stresujesz się?
No
Tylko że ten film to w sumie jest taka cringe komedia na zasadzie, że oni wiedzą, że to jest gówno i to jest gówno, które ma śmieszyć, dlatego o mój Boże, jakie gówno, ha ha ha. Tylko niestety przez to, że widzimy, że Abstra na tym humorze już leci od dwóch miesięcy, to jest to, to jest takie haha, ale gówno. To jest bardziej haha.
kur... No stresuję się, stary, no. To jest... To może być nasza wielka szansa, stary, naprawdę.
To prawda, zaraz my. O. Fuck. Dobra, mamy to, mamy to! BUM!
Giga dziwna jakość dźwięku, zacznijmy od tego, jakby nagrywali
Bo oni musieli wszystkie mikroporty sprzedać, żeby spłacić długi jeszcze ostatnie, wiesz. Dlatego oni tylko nagrywają z kamerki, wiesz, mają tego Rode'a podpiętego na kamerkę, tego za pięć stów, co się kupuje, co daje taki dźwięk z echo.
mikrofonem od kamerki, a po drugie, tutaj jest jakieś inne uni- uniwersum, coś takiego, że niby jest casting na ekipę. Okej, wczujmy się w to.
Jak macie na imię i skąd przyjechaliście?
cztery miesiąc z idolem, dzięki Zebo, że jesteś, D.
Eee, ja, ja jestem Czarek, to jest Robert. Przyjechaliśmy z...
Z Warszawy tak
Pleku po tym filmie.
Kiedy speedruny, mandzio wiadro?
naprawdę i pochodzimy stamtąd.
Tak, ja mam szesnaście lat, Robert, Robert ma osiemnaście.
Z, w, w grudniu dwadzieścia jeden kończę.
Tak.
Czekajcie, bo on mówi, że on ma osiemnaście lat, teraz mówi, że dwadzieścia jeden kończy w grudniu, a że to miało być śmieszne.
A ty dziękuję ci za Prima.
No, no, no nie śmieszy mnie to, to jest jakiś taki boomerski, zgaduję, że teraz będzie cały czas, tak? Że to są takie boomerskie żarty, no. A, a potwierdzeniem, bo ja mam
To cię, to cię nie ma śmieszyć, to cię ma wykręcić. Tylko że ma ciebie wykręcić i masz się zaśmiać z tego, że cię wykręciło. To nie ma być haha śmieszne, tylko to ma być
Potwierdzenie na to, że to są boomerskie żarty. Jedyna osoba, która się śmieje w komentarzach, to jest Isamu, a Isamu to jest chyba największy boomer polskiego
Ja nie wiem, czy Isamu to napisał na poważnie. <laughs> Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że też nie.
YouTube'a, no.
Dlaczego chcecie dołączyć do ekipy?
Fajnie po prostu wyglądacie razem, wspólnie. My z Robertem chcielibyśmy poznać ciekawych ludzi i spędzić trochę fajnego czasu pienio.
No i te... P, przyda, przydałoby się trochę... Pi, pi...
Wciąż ciekawsze jest dla mnie, jak widza, ty coś zmieniasz, ludzi, gry, cokolwiek, tymczasem Abstra, co mówią Abstra po raz milionowy, to jest po prostu nieciekawe. YouTube był czymś innym, tymczasem Abstra robi M jak miłość. Przenośni, ale jako widz absolutnie nie chce mi się tego oglądać. A dziękuję ślicznie. Katce. Nie wiem, Alucard, jak ty mi tutaj słodzisz, jak tak naprawdę ja naprawdę nie robię nic nowego, ostatnio tylko siedzę i z wami gadam, ale Alucard, tak długo jak myślisz, że robię jakiś rewolucyjny next level mm, content i nowe rzeczy, to tak dalej uważaj, bo widzu kace.
Podróży.
Najważniejsza jest przyjaźń.
Nie wyprowadzajmy go z błędu!
Rozumiem, o co w tym żarcie chodziło, że przydałoby się trochę p -p p p p podróży, a on tam chciał pieniądz pewnie powiedzieć, to, to, to jest chyba żart.
<laughs>
Dziwne jest to, jak się trzeba, trzeba tłumaczyć żarty, żeby były jakkolwiek śmieszne, bo okej, to nie było najgorsze. Bo wiecie, że haha, Abstra bankrutują, dlatego chcą do ekipy, bo p p p p pieniądz.
Ale to nie polegał na tym żart. To polegał na tym żart, że oni chcą po prostu dla pieniędzy. Jakby to był żart, który polega na tym, że Abstra bankrutuje i oni jako Abstra chcą się dostać do ekipy, żeby zarobić na utrzymanie ich firmy, to byłby dobry żart, to byłaby dobra fabuła. Zebo, wymyśliłeś im lepszą fabułę, aniżeli oni w ogóle pomyśleli, że mogą wymyślić. <laughs>
Przygoda. Dużo przygód w Dubaju.
Podróże. No i tam te pieniądze to, to na ostatnim miejscu gdzieś tam.
Tak, dla nas totalnie. Chcemy...
My mamy kasę.
No właśnie, nas wyróżnia to, że my z Robertem prowadzimy kanał już bardzo długo.
Witam, Ninie.
Mamy doświadczenie po prostu na YouTubie.
Macie doświadczenie, jak rozwinąć sieć kanałów bardzo dobrze prosperujących i potem je zabić na końcu. <laughs>
Ja jestem młody i mam przed sobą całe życie i chciałbym spędzić je z ludźmi,
Może nie...
No dobra, Zebo, no w innych, w innych tutaj zawodach również jest tak, że coś rozwijasz, nawet grupę rozwijasz i w pewnym momencie ją zabijasz. Na przykład jak jesteś rolnikiem, rozwijasz grupę świnek i w pewnym momencie musisz na ubój je oddać. No to jest normalny stan rzeczy.
z którymi zawsze chciałem się przyjaźnić, ale po prostu jak byli trochę mniejszymi youtuberami, to się do nich nie odzywałem.
A jakie będzie wasze miejsce w ekipie?
O, to jest...
I, i tutaj mamy coś.
<laughs> Miałem się nie podniecać, ale to jest coś świetnego i uważam, że właśnie mamy tutaj coś przygotowanego, jakbyśmy widzieli swoje miejsce w ekipie i zaraz wam pokażemy.
Chcemy wam to po prostu...
O nie, wodę wylałem sobie.
Macie H D M I, to podłączymy z laptopa swojego. Macie?
Oni mają, stary, oni mają, oni, oni na jachtach pływają, to nie mają H D M I.
Dobra. To ja idę po laptop. No dobra, podłączamy.
No i tutaj się zaczyna. Zaczyna, że oni jako do castingu, żeby dołączyć do ekipy, pokazują y,
Mandzio, widziałeś jak wczoraj Gucio tego screamera włączył? Co? Włączył screamera? Tego, co, <laughs> co ja tobie wysłałem, żebyś ty włączył jako tego, moderator tutaj? <laughs> Nie no, Gutek, naprawdę? Ale że Przepraszam, to, jak to jest kurwa, nie no, jak to jest kurwa możliwe? Gucio, jak Gucio może tyle lat stream... Znaczy, Gucio jest tak niesamowitym, specyficznym streamerem. Chłop streamuje kurde na tym Twitchu od zawsze. Jako jedyny prowadzi regularny variety content. Jego, że tak powiem, treści e, są tak, jego klimat na czacie jest już tak mocno zagnieżdżony, że to są te same osoby, które siedzą na czacie od roku czy od dwóch lat, już mają całkowicie swój własny klimat, swoje wszystko, ale Gucio dalej potrafi czasem być takim tuchedem, że <laughs> i ten chłop jeszcze mnie w szachy rozwali jutro.
Chcecie usłyszeć boomer? Zaczynają otwierać.
Usłyszeć...
Dzisiaj na przykład otworzyli ogień do palestyńskich dzieci.
Nie no, Dudniarz, no bez takich żartów, no czy ty chcesz, żeby... Jezu, Dudniarz, nie pochwalam. Minus jeden Dudniarz. Bo jeszcze zaraz mnie usuną z tej platformy. Ninia, już ci trzy razy odpowiadam, nie spamuj.
A, że ty, że brzęczyszczy, widzisz, to mi się nie pojawiło. Ty.
<laughs>
Widziałem. A, Robek.
To my, no, tutaj pierwsza propozycja.
Dobra, nie przeżyję oglądania ponownie tego ich filmu. Zebo, zostawiłem łapkę w górę. Wychodzę. Wychodzę. Trzeba speedrunować kiedyś. Trzeba kiedyś speedrunować, czat. Let's, let's the go. Let's the go.